13 rzeczy, które chcesz wiedzieć o Warzone 2. Kiedy i na czym zagrasz? Premiera 16 listopada na konsolach poprzedniej generacji, na nowej generacji i na PC-tach. Za darmo. Nowa mapa o egzotycznej nazwie
Al-Mazra.
Gospodarstwo rolne.
Największa z Warzone'owych map. Pustynny klimat i sporo lokacji wzorowanych na mapach z poprzednich części Koda. Potrójna strefa. Zamiast jednej strefy mamy trzy mniejsze, które na końcu przechodzą w jedną. Czyżby mniej kampienia pod koniec meczu?
Nie mogę powiedzieć, żebym ich nie lubił.
Nowy gułag, czyli większa mapa i dwóch na dwóch. Do pary przydziela nam innego gracza, któremu też się właśnie zginęło. W gułagu leży loot, który szybko zbieramy i nawalamy się z inną dwójką graczy, a poza tym w gułagu trafimy na całkiem mocne NPC. Pływanie. W nowym Warzone możemy
biegać, skakać, latać, pływać.
Poza pływaniem jest mechanika nurkowania, są też łodzie, z wody można strzelać, ale tylko bronią podręczną, na przykład pistoletem.
Are you kidding me right now?
Movement, czyli zmiany w poruszaniu się. Twórcy świadomie usuwają cancel slide, dodają za to delphin dive, co oznacza, że będzie mniej ślizgania, ale więcej skakania.
Serdecznie zapraszam, Adam Małysz.
Pojazdy. Będzie ich więcej i dają więcej możliwości. Wychylanie się i strzelanie przez okno, wskakiwanie na dach czy przebijanie opon. Fury będą teraz wymagać tankowania. Zrzut uzbrojenia. W nowym Warzone nie kupimy już zrzutów w sklepie. Zamiast tego można pojedynczo kupować swoje bronie i je ulepszać. Sam sklep wymaga też więcej klikania. Efekt jest taki, że zakupy będą dłuższe, a więc bardziej ryzykowne.
Surprise, motherfucker!
Nie będzie też już atutów. NPC na mapie. Boty w budynkach, które możemy zabić i zdobyć ammo i expa. Są też twierdze z misjami, po zrobieniu których możemy zdobywać nagrody, na przykład swoje bronie. DMZ, czyli eksfiltracja swojego oddziału. Coś a la Escape from Tarkov, bardziej taktyczny tryb, 100 graczy plus jeszcze więcej botów niż w trybie Warzone. Perspektywa trzeciej osoby. Pojawi się tryb z widokiem zza pleców.
Check that butthole out.
Lutowanie. Przypomina to z PUBG, rzeczy są rozmieszczone według zastosowania, na przykład leki znajdziesz w łazience. Też jest więcej klikania niż było, bo musimy wybrać, co chcemy wyjąć z danej skrzynki. Jest też mechanika plecaka, do którego będziemy upychać teraz nasze łupy. Proximity chat, czyli czat zbliżeniowy. Jeśli będziemy blisko wrogów, będziemy słyszeć ich rozmowy.
Tachu?
Tyle z najważniejszych rzeczy. Jak chcesz być na bieżąco z Warzone, polub i zaobserwuj.